Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zapytał mnie widz w komentarzu, jak powiedzieć nie mam pojęcia, bo spotyka aż trzy wersje. I don't have a clue, I haven't got a clue i I haven't a clue. I o co chodzi zwłaszcza z tą ostatnią wersją, bo ona wygląda na niepoprawną. Rzeczywiście tak jest. Normalnie tak nie można powiedzieć. Choć, uwaga, niektórzy Brytyjczycy tak mówią. Czyli na przykład jak powiem, że nie mam samochodu, to po brytyjsku mam powiedzieć I haven't, ale muszę dołożyć got. I haven't got a car. My w szkołach uczymy, że wersja I haven't a car jest niepoprawna. I tak nigdy nie piszcie na żadnym egzaminie. Ale prawda jest taka, że niektórzy Brytyjczycy, zwłaszcza ci starsi, tak mówią. Natomiast Amerykanie, dla Amerykanów to jest wykluczone. Po amerykańsku na przykład nie mam samochodu, to jest tylko przez I don't have a car. W związku z tym, jak wrócimy teraz do naszego problemu, czyli nie mam pojęcia, Amerykanin powie I don't have a clue. Natomiast Brytyjczycy albo I haven't got a clue, albo pomijają właśnie to got, czyli I haven't a clue. Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, czyli jeszcze raz mamy zwrot po polsku nie mieć pojęcia. Not have a clue. I tu właśnie będą różne przeczenia. Don't have albo haven't, haven't got. Ale jest też taka wersja have no clue, że tu jest przeczenie, jakby zero pojęcia. Ja mam zero pojęcia, byle było jedno przeczenie. No dobrze, moi drodzy, no to teraz takie standardowe użycie najbezpieczniejsze, czyli przez I don't have, tak jak mówią Amerykanie, ale Brytyjczycy też tak mówią. Czyli osoba A pyta, do you know where Saint Paul Street is? I'm sorry, I don't have a clue. Przykro mi, nie mam pojęcia. I don't have a clue. Chyba że tym sposobem, czyli sorry, I have no clue. Ja mam zero pojęcia. No i wersja brytyjska, ta bezpieczniejsza, czyli razem z got. I haven't got a clue what you're talking about. Czyli nie mam pojęcia, o czym ty mówisz w tym momencie, no bo czas present continuous. No dobrze, moi drodzy, no to wypisałem wam teraz cztery różne wersje akurat na osobie trzeciej, czyli she. Wersja brytyjska, no point asking Jill, tak? Nie ma sensu jej pytać. Przy okazji bardzo ważny zwrot. Chyba jeszcze nie robiliśmy na ten temat lekcji. No point plus ing, że nie ma sensu. Nie ma sensu pytać Jill. Dlaczego? She hasn't got a clue about economy, tak? Czyli jakieś tam pytanie w sprawie ekonomii, gospodarki. Nie ma sensu się jej pytać, ona nie ma pojęcia, bladego pojęcia. She hasn't got a clue.
No ale tak jak mówiłem, Brytyjczycy tutaj omijają got, czyli druga wersja brytyjska, no point asking Jill, she hasn't a clue about economy. Tutaj gwiazdeczka. No tak jak mówię, to jest poprawna wersja, ale proponuję wam tak nie mówić na jakichś egzaminach, żeby czasem jakiś egzaminator wam nie powiedział, że jest źle, że musi być got. Teraz przeczenie poprzez no clue i ta wersja występuje i w brytyjskim, i w amerykańskim, bardziej może w amerykańskim. No point asking Jill, she has no clue about economy. Oczywiście można też powiedzieć she has no idea. No i ta wersja najbezpieczniejsza, czyli przez don't, tu akurat trzecia osoba, czyli doesn't, i amerykański, i brytyjski. No point asking Jill, she doesn't have a clue about economy. I teraz uwaga, znowu wracam do tej kontrowersyjnej wersji, czyli tej, czyli bez got. She hasn't a clue. Uwaga, Brytyjczycy tak mówią i mówią też tak w czasie przeszłym. Czyli jeśli ona by miała pojęcie, to byłoby had, a jak nie miała, to mówią hadn't. To akurat ja. I hadn't a clue what I was going to say to her. Nie miałem pojęcia, co jej powiedzieć. Znowu dałem wam gwiazdeczkę. My uczymy, że taka wersja jest niepoprawna, ale oni naprawdę tak mówią. Czyli dla bezpieczeństwa w czasie przeszłym powinno być I didn't have, nie miałem, tak? Jest did i wracam do bezokolicznika. I didn't have. Czyli I didn't have a clue what I was going to say to her. Pokażę wam na przykładach, że oni tak naprawdę mówią. My w warunkach szkolnych uczymy, że wersja hadn't występuje tylko w czasie zaprzeszłym i hadn't jako zaprzeczony operator, a nie jako zaprzeczony czasownik mieć. Mieć w przeszłości to jest had, ale przeczenie to jest didn't have. No i jakieś inne przykłady. Osoba A pyta, who invented the first computer, tak? Kto wynalazł pierwszy komputer? I don't have a clue. Standardowe don't have. Nie mam pojęcia. Don't ask your father which key to press, tak? Nie pytaj ojca, który przycisk tam gdzieś na przykład na klawiaturze nacisnąć. He, he hasn't got a clue about computers, tak? On nie ma pojęcia na temat komputerów. No i wersja brytyjska piękna razem z got. I don't have a clue where she lives. Nie mam pojęcia, gdzie mieszka. Don't ask him to do it. He doesn't have a clue. Nie proś go, żeby to zrobić, żeby to zrobił, bo on nie ma pojęcia oczywiście, jak to zrobić. No i tu popatrzcie na te dwa przykłady, że po clue może być kropka i tyle, a może być pełne zdanie tak jak tu, czyli I don't have a clue where she lives. Także tutaj teoretycznie też mógłbym dołożyć he doesn't have a clue how to do it, tak? Jak to zrobić. Ale mogę też tak króciutko powiedzieć, nie ma pojęcia. He doesn't have a clue.
No dobrze, moi drodzy, czas na przykłady od native speakerów. Najpierw przykład amerykański, bo chciałem wam pokazać, że Amerykanie używają no clue sam na sam, czyli bez czasownika mieć. Króciutko, no clue. Mamy tutaj panią, która pracuje w biurze i jest niestety pod wpływem alkoholu. Szefostwo zadzwoniło na policję, żeby ją po prostu wyprowadzić, bo nie chciała wyjść z pracy. No i policjant się do niej zwraca. Do you have any idea why I'm here? Tak? Czy wiesz, dlaczego tutaj jestem? Ten policjant pyta. A ona pijana mówi no clue, nie mam pojęcia.
Okay.
Yeah.
Do you have any idea why I'm here?
No clue.
I jeszcze raz.
Okay.
Yeah.
Do you have any idea why I'm here?
No clue.
I kolejny przykład, również Amerykanka. Tym razem mamy przeczenie przez no clue. So many of us have no clue how to problem solve, tak? Tak wiele z nas nie ma pojęcia, jak rozwiązywać problemy.
Not true. So many of us have no clue how to problem solve.
Jeszcze raz.
So many of us have no clue how to problem solve.
I kolejny przykład poprzez have no clue. They have no clue. Nie mają pojęcia what the donor's wishes were. Pan tutaj mówi o przypadku, kiedy ktoś nam ginie, na przykład ktoś z bliskiej rodziny i nie wiemy, czy ta osoba chciała oddać organy na przeszczep, czy nie.
Extremely difficult problem. A loved one has died, often suddenly.
Tak, ktoś ukochany, a loved one, tak mówimy, a loved one has died, present perfect, czyli nagle jest ta śmierć, jest skutek, often suddenly, nagle.
They have no clue what the donor's wishes were.
No i rodzina, they have no clue what the donor's wishes were, tak? Jakie były życzenia osoby dawcy.
Problem. A loved one has died, often suddenly. They have no clue what the donor's wishes were.
I kolejny przykład znowu przez have no clue, nie mam pojęcia. Pan tutaj się zwraca do widowni i się pyta, how many of you have no clue what Khan Academy is, tak? Czyli ilu z was nie ma zielonego pojęcia, nie ma pojęcia, co to jest Khan Academy.
Um, how many of you have actually used Khan Academy? A good number. Uh, how many of you have no clue of what Khan Academy is? Good, that's why we're here.
Good, that's why we are here. No dobrze, i dlatego tutaj jesteśmy, tak? Czyli po co jesteśmy? Żeby wytłumaczyć, co to jest Khan Academy. Innymi słowy, ludzie z widowni, nikt się nie zgłosił, żeby wiedział, co to jest. Jeszcze raz całość?
How many of you have actually used Khan Academy? A good number. How many of you have no clue of what Khan Academy is? Good, that's why we're here.
No dobrze, moi drodzy, kolejny przykład. Tym razem będziemy mieć I haven't got a clue. Pan się zapyta pani, co to jest, what is it, a ona odpowie, że nie ma pojęcia.
That's it. What is it?
I haven't got a clue.
I haven't got a clue. Jeszcze raz.
That's it. What is it?
I haven't got a clue.
No dobrze, moi drodzy, teraz czas na przeszłość. Pan właśnie użył tej formy, którą my uważamy w szkole za niepoprawną. He hadn't a clue. For example, he hadn't a clue about the role of D N A, tak? Że ktoś tam nie miał pojęcia w czasie przeszłym na temat roli D N A.
But not quite enough, and some things he really didn't understand. For example, he hadn't a clue about the role of D N A.
Jeszcze raz.
Not quite enough, and some things he really didn't understand. For example, he hadn't a clue about the role of D N A.
I kolejny przykład, pan mówi, że jakaś tam kobieta gave a talk, tak? Dała rozmowę. Po prostu mówiła, which was so abstruse, która była tak niejasna,
And the woman gave a talk which was so abstruse I hadn't a clue what she was talking about.
że nie miał pojęcia, o czym ona mówi. I hadn't a clue, tak? Znowu ten nietypowy sposób przeczenia. What she was talking about. Jeszcze raz.
And the woman gave a talk which was so abstruse I hadn't a clue what she was talking about.
I kolejny przykład. Though her parents knew what was going to happen to her, she hadn't a clue, tak? Czyli mimo, że rodzice wiedzieli, co się stanie, ona nie miała pojęcia. No i czas przeszły. She hadn't a clue. My uczymy, że powinno być she didn't have a clue.
Even though her parents knew what was going to happen to her, she hadn't a clue.
Jeszcze raz.
That even though her parents knew what was going to happen to her, she hadn't a clue.
No i na koniec właśnie ta wersja absolutnie poprawna, czyli I didn't have a clue. Nie miałem pojęcia.
Again, I thought I knew what it was, but until I saw it, I was, um, I didn't have a clue.
It's
Dzięki, trzymajcie się.